Świat według Ludwiczka.
Tak. Jak widzicie, szykuję się na festyn. <laughs> Odkąd pamiętam, nie opuściłem ani jednego festynu stanowego. Cały rok oszczędzałem pieniądze na ten jeden dzień. A kiedy się tam znaleźliśmy, mama zaganiała nas do jej ulubionego stoiska za 5 centów 100 litrów mleka. Ech. Mleko jest bardzo dobre na kości. Oczywiście, dzieciaki chcą iść na karuzelę, zagrać w coś, a nie pić mleko. I chcą wygrać tę jedną nagrodę, tego dużego, wypchanego zwierzaka. Tak wielkiego, że trudno go było nieść. Próbowało się wszystkiego. Niszczenia balonów za pomocą rzutek, grosika na talerzu, pierścienia na butelce. Było też wrzucanie piłki do kosza. <laughs> Tak, żeby nie wyskoczyła z powrotem. Oczywiście wydawało się wszystkie pieniądze i odchodziło się z czymś, co robiło i przestawało działać, kiedy się doszło do domu. Hej!
Niezapomniany festyn.
Przygotowałam dla was coś jeszcze.
Jestem zapchany, już nie mogę.
Ach, spróbujcie tego, chłopcy, to moje ostatnie dzieło.
Ochyda. Śmierdzi jak skarpetki taty.
O, Ludi, to, że śmiesznie pachnie, nie oznacza wcale, że nie jest pyszne. No zjadajcie, to moja potrawka z tuńczyka z niespodzianką.
O, co to za niespodzianka?
Sardynki!
O!
Brzmi nieźle.
Dlaczego nie zgłosisz swojego makaronu z serem? Robisz go prawie codziennie, uwielbiam to i w ogóle nie zrozum mnie źle, jestem pies na ser. <laughs>
Dzięki ci, Andy, ale wiesz, że zmiany zawsze wychodzą na dobre.
Ta zmiana nie ma nic wspólnego z tym, że Johnny Love będzie wręczał błękitną wstążkę jako pierwszą nagrodę, co?
O, może Johnny Laffey jest moim ulubionym piosenkarzem. O, Andy, przestań.
No, Ludwiczku, puść już maminą spódnicę i chodź zająć się męską pracą.
To znaczy twoją pracą.
Słyszałem to. Bierz się za woskowanie.
Ale tato!
Przestań narzekać. W czasie wojny nie mieliśmy ładnych pojemników z woskiem do czołgów. Musieliśmy używać wosku z uszu. W tej rodzinie wosku w uszach nigdy nie brakowało.
Możemy być dumni.
Synu, spójrz na to. John Doe XR 2350. Tak, ja wiem o nim wszystko. No dalej, spytaj mnie o coś.
Co to?
Ta zabaweczka ma 360 koni, 12 zaworów, sześciocylindrowy silnik, który grzeje. <laughs> Może zaorać pole pszenicy szybciej niż tornado Kansas. Spytaj mnie jeszcze o coś, no już.
Dobra, ile?
Ta maszyna ma specjalny przycisk.
Natychmiastowy zapłon. Raz wciśniesz ten guzik, silnik zapala i jesteś gotów do akcji. Pytaj szybciej, szybciej, Ludwiczku.
A ile to waży?
Dobrze, że pytasz. Ten model waży no bardzo dużo. Skąd mam wiedzieć? Może się położysz, ja po tobie przejadę. Wtedy będziesz wiedział.
Andy!
Tak, <laughs> tylko żartowałem. Synu, mam dla ciebie niespodziankę. Skoro jesteś o rok starszy
O, chyba policzył świeczki na torcie.
i twoja mama będzie zajęta gotowaniem, a ja przy stoisku z traktorami, niespodzianka jest taka, że będziesz chodził po festynie bez opieki osoby dorosłej.
A?
I jeszcze dam ci 10 biletów na te wszystkie karuzele. To prawie tuzin. Chyba w tym roku zdobędziesz w końcu oddech smoka.
On się boi oddechu smoka!
O.
On się boi oddechu smoka!
Ludi, nie musisz jechać na tym starym, ohydnym oddechu smoka. W końcu jak można zapomnieć o tym okropnym wypadku w Kenosha?
To tylko plotki. Nikt tego nie widział.
Jeden z wagoników urwał się z zawiasów, wylądował na pastwisku w sąsiednim hrabstwie i tak przestraszył krowy, że ich mleko się zsiadło.
Aj, do licha, chłopcze! Nie słuchaj tej propagandy!
Nie boję się oddechu smoka, tato. Mogę nim jechać, kiedy zechcę.
To krew Andersonów!
Ale ja nie chcę.
Czy ktoś może mi tu pomóc? Proszę, Ludi.
A?
Czas ruszać w drogę, Andy. Właśnie zmieliłam mięso, ale boję się o truskawki.
Jeśli pomożesz mi skorzystać z WC, to możemy się razem pobawić.
Odczep się, mamo. Może zostawimy go w aucie.
To twój brat, Ludi.
Uchylimy okna.
O! Jestem uczulony na popcorn, ale go lubię, więc spróbuj trzymać mnie od niego z daleka, dobra?
No dalej, spróbuj mnie dogonić.
Kiedyś jak zjadłem, to...
Pan McDonald farmę miał i ja, o rany, ale karuzela. <laughs> Pan McDonald farmę miał, tak, ale zabrał mu ją rząd. I ja, o. <laughs>
Witamy uczestników kulinarnego konkursu festynu stanowego. Pamiętajcie, żeby obejrzeć nasze
Szybko, chłopcy, gulasz zaraz się rozpuści.
Johnny Love nie może czekać.
Patrzcie, chłopcy, to Sally Tubbs. Rządzi działem deserów. Chyba zabłądziła. Hej, Sally!
Ora Anderson, jak dobrze cię widzieć! Znów założyłaś tę sukienkę.
To jest moja ulubiona.
Och, Oro, czy naprawdę musisz wiązać swoje dzieci jak zwierzątko?
Pierwszy raz będą radzić sobie same.
Nie, kochanie, to chyba nie jest konieczne. Uwierz mi, dzieci, które tak wyglądają, wyróżniają się z tłumu.
Hej!
Przepraszam, Sally, ale to jest teren potrawek. Konkurs deserów jest w tamtych kuchniach.
Och, skończyłam z deserami, znudziły mnie. Teraz skupiam się na potrawkach.
Cóż, będziemy teraz rywalizować.
Przygotuj się na przegraną, skarbie.
Niech się pani nie martwi, zawsze jesteśmy gotowi.
Nie jestem zwierzątkiem!
Pomyślałem, że może chciałbyś przywiązać Tomiego do traktora i użyć go jako reklamy.
Tak, jasne. Kup nowy XR 2350. Potrafi utrzymać dzieciaka. Macie tu bilety i wynoście się.
Zaczyna się konkurs strzyżenia owiec. Bzo, bzo. <laughs>
Nie, synu, nie w tym roku. Muszę utrzymać ten fort. Nie widzisz, że mam klientów? Spływaj!
Nigdy nie widziałem, żeby staruszek był tak oddany sprawie. Mój tata, człowiek firmy.
Hej, kolego, za jaki to konkurs? Pierwsze miejsce w konkursie strzyżenia owiec.
Kiedyś ostrzygłem batalion rekrutów w 2 minuty. Mogłem wygrać ten konkurs. Ta nagroda powinna być moja.
Ile ciągnie ten traktor?
Dużo mogę ci tyle powiedzieć. Aha. <laughs>
Przepraszam. Nazywam się Dexter Cahill III i chcę dokonać zakupu. Pieniądze nie grają roli. Chcę najlepszy. Potrzebuję czegoś prostego w obsłudze, bo powiedzmy, że Dexter IV nigdy nie będzie szkolnym prymusem.
Rozumiem, o czym pan mówi. Masz szczęście, przyjacielu, bo ten traktor łatwo obsłużyć. Wystarczy przycisnąć ten zielony guzik.
Jeden guzik?
Tak, i uwalnia się od razu 360 koni mechanicznych. A to już coś.
Zaraz, zaraz, partnerze. Muszę się przejść i obejrzeć inne traktory.
Mówi się, że dzieci się nie boją. Może nie zdają sobie sprawy z niebezpieczeństwa.
Hej, Ludwiczku, chodźmy na ten!
Jesteś za mały. Musimy iść na karuzelę dla dzieci.
Nie jestem dzieckiem!
Do nogi, mały.
Hej, hej! Załoga na pokład! Nie pchać się, nie pchać, albo będziecie siedzieć na gołych deskach!
Ej, to musi być fajne.
Tak, jasne.
Hej, czy ty nie jesteś za duży, żeby jechać na szalonej fali?
Muszę się tu bawić ze względu na mojego brata. To jeszcze dziecko.
Nie jestem dzieckiem! Chcę się bawić na dużych karuzelach.
Patrzcie na Ludwiczka! Jeździ ze swoim braciszkiem! Uważaj, mały! Przypływ, przypływ! <laughs> Byłem na oddechu smoka 10 razy! Wiesz, co to znaczy?
Jeszcze raz i zobaczymy, co dzisiaj jadłeś.
Nie, to mój rekord. Jechałeś już, Ludwiczku?
Jadłem przed chwilą słodycze, więc muszę trochę poczekać.
To nieprawda! Ludwiczek boi się oddechu smoka.
On się boi oddechu smoka! On się boi oddechu smoka! On się boi oddechu smoka! On się boi oddechu smoka!
To bardzo mocna i czysta maszyna. Ten model ma nawet radio.
Lubię country.
Oczywiście.
Proszę wejść i obejrzeć błękitnego woła. Jeśli był wystarczająco mocny dla Johna Wayne'a, to będzie mocny i dla pana.
Czy do smyczy dołączony jest kaganiec? Przestań, małpko, wstyd mi za ciebie!
Ludwiczku, chodź przejedź się ze mną, Ludwiczku!
Zastanówmy się, czy małpka na smyczy, czy ładna dziewczyna, aha.
Wszystko powiem.
Nikt nie mówił, że nie mogę cię przywiązać do słupa.
Masz kłopoty.
Uwielbiam ten mikser, to dzieło sztuki. Nigdy mnie jeszcze nie zawiódł. Oro, chciałam ci przedstawić moją przyjaciółkę elektryczność.
O, ja wolę gotować w tradycyjny sposób. O.
Zauważyłam. Musisz mi dać przepis na ten makaron. Jak to będzie? Dwie filiżanki makaronu, zero wody, gotować na dużym gazie. Nie pilnować aż do przyjazdu straży pożarnej.
<laughs> Ojej, do licha, a niech to, co ja zrobiłam.
Do następnej potrawy nie odgryziesz chyba głowy kurczakowi, prawda?
Ależ skąd? Nie tutaj. Pójdę na tyły.
Hej, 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 Anderson! Wygrałem konkurs na przywoływanie świni. He, he. Subi, supi, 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 tu.
Hej, Gaz! To działa! Patrz, idzie twoja żona!
Hej, Jenny. Chyba stoimy w złej kolejce. Ta jest do oddechu smoka.
Wiem, nie mogę się już doczekać. Nie wiem, Ludwiczku, kto chciałby jechać w tym głupim tunelu miłości? A ty?
Co tam robisz, Sally?
To będzie coś wprost wyśmienitego, a ty?
O, jeszcze się nie zdecydowałam. Przygotowuję się, wiesz, kroję, podgrzewam piecyk.
Ubijasz masło.
Ciągniesz to dla tatusia?
Nie, to moje. Wygrałam konkurs jedzenia ciast. Zjadłam 9 porcji.
9 to przekąska! Dlaczego nie wrócisz i nie weźmiesz ze sobą apetytu?
Zgłaszajcie się do konkursu łapania świń! W pawilonie gospodarczym przy głównej arenie. Pierwsza nagroda to kompletnie wyposażona łódź na okonie!
Koniec! Zmywam się stąd! Ta śliska maciora będzie moja!
Pośpiesz się, Ludwiczku, są jeszcze miejsca!
Musisz sięgać dotąd, żeby jechać. Zasady to zasady, Jenny. Jedź sama.
O, nie przejmuj się, wpuszczę cię.
Ludwiczku, dokąd idziesz?
Powiedziałem, że cię wpuszczę.
Nie, nie chcę, żeby miał pan kłopoty.
Wyjście dla tchórzy.
Tomi mały, gdzie ty jesteś? Tomi małpko!
Skąd ja wezmę 5 biletów? Tak!
Proszę.
Tommy! Tommy! Tommy!
Wróciłeś, mały?
Tak, chyba zgubiłem braciszka. Widział pan dzieciaka skaczącego jak małpka?
Dzisiaj widziałem z milion dzieciaków. Odśwież moją pamięć, co ten mały miał na sobie.
To.
Wracam za 10 minut? Wygląda na to, synu, że kupię błękitnego woła.
Pogotujmy.
Tak, mały, zgubiłem już wiele rzeczy.
A zgubiłeś brata?
Nie, ale rozumiem twój ból. Obsadzałem kiedyś duże karuzele.
Takie jak oddech smoka?
Dokładnie te. Odwróciłem się na chwilę, nie zauważyłem luźnej śruby.
I co?
Wagonik się urwał i wylądował w Kenosha.
Słyszałem o krowach. A teraz obsadzasz karuzelę dla dzieci?
Tak, ale kiedyś tam wrócę.
Hej, Puk, jakiś dzieciak nie chce zejść z oddechu smoka!
Jak wygląda?
Ma pomarańczowe szelki!
To on! Chodźmy po niego, Puk!
Ty go zgubiłeś, ty po niego idź. Zarób na bilet na dużą karuzelę.
Ale to oddech smoka!
To w tamtą stronę.
Tutaj, ludzie, nie przegapcie tego, to nasz ostatni zawodnik. Ma nadzieję pobić 34-sekundowy rekord Nortona Jensena. Andy Anderson będzie gonił Effie, najzwinniejszą świnkę po tej stronie Mississippi.
Spróbuj mnie pobić, Anderson!
Andy zajmuje teraz pozycję.
Łódka, łódka, łódka. Tak myśleć o łodzi, a łódka, łódka, chodź tu, łódka, chodź, łódka. Świetnie.
Tommy! Tommy! Ja nie jadę, przyszedłem tylko po brata.
Zaraz pobiję rekord Glen Glena. To będzie mój 12. raz.
Wysiadaj.
Nie jesteś moim szefem.
Dalej, chłopcze, przejedź się! Co gorszego może się stać od tego, że przelecisz się do sąsiedniego hrabstwa i wystraszysz parę krów?
Nie musisz jechać na tym oddechu smoka. Możesz zostać ze mną na zawsze. Nauczę cię robić dżem.
Ludwiczku, tutaj!
Teraz albo nigdy.
I co teraz, mój Ludwiczku?
Fajnie. No dobra, oddechu smoka, zobaczymy, co tam masz. Nie ty. Smok.
Wygląda na to, że Anderson utytłał się jak świnia. Rozpędzony traktor! Ratunku! 34,5 sekundy, tak blisko, a tak daleko!
Wygrałem!
Ale wygrał pan drugą nagrodę, Effie!
Proszę, powiedzcie mi, że Effie to nazwa łodzi.
Właśnie poinformowany, że traktor wymknął się spod kontroli, chyli się w tę stronę! Wszyscy uciekać szybko!
Za chwilę ogłosimy wyniki konkursu na najładniejszego bobasa.
Stój, maleńka!
Dziękuję, ocalił pan moje dziecko!
Chyba od wstydu. Paniusiu, to złe stoisko. Wystawa bydła odbywa się tam.
Jeszcze nigdy nie widziałem takich zniszczeń! Biorę go! Juhu! Co za styl sprzedaży! Jaha!
Świetnie, świetnie! O tak!
Ale fajnie było!
Hej, Glenn, Glenn, tam mają dla ciebie koktajle z pizzy.
Skakujcie, chłopcy, mamy jeszcze gotowanko do zaliczenia.
Tato, skąd masz te świnie?
Chłopcy, poznajcie Effie.
Effie!
Jak ty się ubrałaś? Do gotowania czy do walki, słonko?
Och, jestem taka głupia. Dałam się w to wszystko wciągnąć. To nie była zabawa.
No, posłuchaj mnie teraz, żołnierzu. To jest twoje ulubione zajęcie i twój ulubiony dzień. Nie pozwól panience krótkie majtki tego popsuć. To rozkaz, masz się dobrze bawić.
Och, muszę iść. Skończyłam.
Czuję zwycięzcę. Patrzcie, to Johnny Love, o rany.
Kogo my tu mamy? Witaj, Oro.
Och, miło mi.
Tak, pachnie wspaniale.
To makaron i nasz stanowy ser z małą niespodzianką.
Ach, co to za niespodzianka, kochana?
Kawałki szynki.
Sally Taps. Miło mi. Może troszeczkę sorbetu dla pana?
Nie, dziękuję. Daj mi tylko jedną łyżkę słodziutka.
To angielskie połączenie souffle quatre fromage.
To naprawdę pyszne i warte nagrody. Ale nie pierwszej. Błękitną wstążkę otrzymuje ta potrawa.
O ja?
Wygrałaś, mamo!
O, dziękuję. Kawał kieszynki? Co takiego jest w szynce? To ja powinnam wygrać jej mój ser!
Ten makaron z niespodzianką, pyszną szynką i śmietanką to jest specjał na 102. Rąda mistrzem dziś ora, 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 ora.
Powinnam się
Niech żyje królowa potrawki!
Znakomite ciasto! Naprawdę, na to się tak wszyscy gapicie!
Hej, Andy, pojedziemy na ryby? Ja wezmę łódź, ty przynętę!
Festyny stanowe przychodziły i odchodziły, ale kiedy wracaliśmy tego wieczora, samochód wypełniały triumf i duma. I mała świnka Efi. Brakowało nam miejsca.
Wersja polska Masterfilm, reżyseria Ewa Markowska, dialogi Elżbieta Kopocińska, dźwięk Sebastian Kaliński, montaż Mariusz Malicki, kierownictwo produkcji Dorota Suske-Bodych. Udział wzięli January Brunow, Wojciech Paszkowski, Ewa Markowska, Józef Mika, Małgorzata Drost i inni.
Szafa gra.